Cześć, siemano, z tej strony ja, BIGOS, a dzisiaj wpadłem sobie na pomysł, żeby nagrać film z mojego starego konta Brawl Stars, gdyż pamiętam e-maila, takie tam, tylko poczekajcie, ja się tylko zaloguję. Okej, już powracam. No i sprawdźmy, co z tego będzie. Wow. Wow. No, dupy nie urywa. Ale ta postać jest git. Nawet skrzyneczkę mamy. Jeżeli mówię za cicho, to sorry, ale dopiero się obudziłem i no. Mamy monety. Dobra, tu co? Tu też skrzynka. No, widzę, że tu trochę jest tego. Chyba z prawie rok nie grałem na tym koncie. Albo parę miesięcy. Od chyba grudnia. No, od grudnia nie zajrzałem na to konto. A mamy wrzesień. Widzę, że lubiłem bardzo dużo grać w duo. No dobra, to sobie zagrajmy może jedną rundkę. Zagramy sobie tą postacią. Duo, myślę, że sobie zagramy solo. Tu dużo misji jest, proszę państwa, więc możemy porobić te misje i zrobić opening. Coś tak czuję. Dobra, ludziska. Zrobimy sobie opening na drugim koncie. To jest coś zajebistego. Myślę, co tu się dzieje. Okej. Widzę, że już grałem w jakichś klanach, to ja mam klub. Na klub. Nie wiem, skąd to się tu wzięło, ale okej. Dobra, zagrajmy sobie rundkę.
Oj. Wybaczcie za mój dzisiejszy internet, ale nie należy do lepszych. Okej. Widzę, że ta postać jest OP. Pamiętam mechanikę tej postaci jeszcze. Idziemy sobie tu coś. Zenek
I'm an icon, a legend, and don't you know who I am?
Tylko Brocka strasznie ulepszyli. Brock jest taki dokokszony teraz. O shit, dobra. Okej. Dobra, myślę, że sobie pogram trochę na tym koncie. I możemy zrobić następny odcinek. Tytuł będzie opening na moim starym koncie. Myślę, że będzie git. Dobra. To dzięki za oglądanie. Wyczekujcie kolejnego odcinka z tego konta, bo prawdopodobnie następny odcinek będzie z tego konta. Trzymajcie się. Siemano.